Dzisiaj czterocylindrowe Kawasaki G P Z tysiąc sto z roku osiem trzy osiem pięć po wymianie środkowego czopu z, wraz z łożyskami, z pierścieniami. Reszta łożyskowania pozostaje. Wał był przestawiony na środku. W tej chwili jest złożony, wycentrowany, bicie wału mieści się w normach, jest w granicach dwóch, trzech setek maksymalnie. No niestety jest to wał bardzo y, miękki, giętki, ciężko go dostać w swoje położenie. Tu łożyska przy kręceniu po prostu podskakują. Wał o tyle trudny w składaniu, rozkładaniu, że środkowe tutaj te y, czopy nie są na klinach, trzeba to złożyć w odpowiednim przyrządzie. Jak widać, są co sto osiemdziesiąt stopni korbowody, dwa skrajne y, po przeciwległych stronach, dwa środkowe w tej samej linii. Także no i no. Wał fajny, do składania duże wyzwanie. Udało się, jest, jest ok. Miłego dnia.